Lost Island First Gameplay Demo Exclusive PS5 Insane Action RPG like Black Myth Wukong. No, moi drodzy, mocne słowa. Pretendent do gry roku. To jak tęczów mi wygląda, nie? Jak to się nazywa? Lost Islands. Czekaj, co? To jakaś lina była? Jakiś dźwięk? Co to jest? Dobra, na razie jest git. Oj, oj, oj. Dobra, bo to jest wiadomo. Jeszcze to poprawią. Zaznaczone na biało skały. Nie, no dobra, tu nie ma w ogóle efektu wizualnego tej liny, którą on w ogóle strzela. To w ogóle... Co? <laughs> Ja muszę to jeszcze raz zobaczyć. Zobaczcie, jak on wbiegł po ścianie. Ludzie. Zobaczcie, jak on wbiega jak Sigma. Co on się będzie dupił, pa. Dobra, to jest jakiś troll, nie? To jest jakiś projekt chyba jednego gościa, który zrobił sobie. Przyznajcie się. O kurde, jaki ogień. Ale on taki ociężały, nie? Się wydaje. On w ogóle jakiś taki maśniutki się wydaje. No, pokaż tą walkę. Paskudne efekty. Takie 2D sprzed 15 lat, taka krew. Dźwięk też był taki słaby. Pokaż, pokaż jeszcze raz. Co to było? Animacje są takie zero-jedynkowe, takie drętwe. Że on robi unik. Co to było? Dobra, to jest jakiś mini projekt, bo okej. Ja w to nie wierzę. Moment. Jak to się nazywa? Lost Islands. Jolly Roger Game. Lost Islands is Cold Weapon PvPvE Online Multiplayer Action Game. Dobra, oni nie zrobili żadnej gry pod tym studiem, czyli albo jest to studio, które kiedyś coś zrobiło innego. Demo można pobrać nawet. Ja pierdzielę, widzowie, gramy w demo. Ja muszę ściągnąć to demo na potem. 45 giga demo. O kurwa. Dobra, pokaż, jak wygląda walka z bossem. Trochę se może spoileruję, bo nie wiem, co w demie będzie, ale pokaż. Shadow of Chaos. Aha, zajebiste koło wyboru, nic nie ma na nim. Dobra, parowanie w momencie ataku. Ten boss nawet design nie ma najgorszego, całkiem okej. Tylko te efekty otrzymywania obrażeń takie są, no tu ewidentnie to masa pracy jeszcze musi tutaj być chyba włożona w to. Aha, czyli co? Tradycyjnie jak w Soulsach, duch i dwa naraz biją.
Dobra. Co to jest? Jak on tam ekwipunku nie ma? Dobra, tu jest masa braków, efektów. Nie, nie ma, nie? Postacie. Kreator postaci. No są uszka! No! Jest ogon! To dobra, to można grać. Każdy chce teraz zrobić drugiego Wukonga. Kamera chyba paskudnie działa. Mówię chyba, bo dopiero jak zagramy, to będę wiedział, ale ona chyba nie nadążała nad przeciwnikiem, który się tam pojawił za nią. Nie wiem, brak dźwięków i tych efektów powoduje, że mam wrażenie, że oni walczą na patyki. Na dwa drewniane patyki. Nie? Psst, psst, co to jest? W sensie, no, to się wszystko da jeszcze ulepszyć, da się tutaj efekty dodać, nie? Ale tu nie ma efektów po prostu. Dobra, ale w dalszym ciągu nie rozumiem jednej rzeczy. Exclusive PS5 Insane Action RPG like Black Myth Wukong. Dobra, po pierwsze. Jaki Exclusive PS5, skoro ja to na Steamie właśnie ściągam? To po pierwsze. Po drugie, jaki Insane Action RPG? Gdzie tu coś jest insane? Like Black Myth Wukong. Szczerze w ogóle tu nie mam... Nie wiem, co tu jest vibe'em. Że są azjatyckie klimaty? Chińskie? Ale to się nie zgadza, że chińskie, bo oni są wzorowani na jakiegoś... To nie z Chin pochodzi ninja, nie? Skąd ninja pochodzi? Z Japonii bardziej? Z Korei? Skąd? Z Japonii. A oni tutaj robią takie właśnie stylizacje, że jakieś przyciąganie się tą liną. Dobra, pokażcie, co na koniec jeszcze tutaj proponujesz. Nie ma muzyki. Może wyłączyli, żeby zarabiać. Nie no, musi być muza przy bossie zawsze, nie? I to podniosła musi być taka. Nie wiem, tandeta, nie? W sensie to tak wygląda jak tandeta. I teraz tak, ja to przetestuję, ściąga się tu 50 gigabajtów, moi drodzy. Setup, Kto w ogóle, jak setup? Co to jest? Czemu tam nie ma settings? Dobra, widzowie, ja tej grze daję 15 minut. Będzie amazing. Amazing action RPG soulslike like a Wukong. Like a Wukong. Nie, no już się ładuje, ja pierdzielę. Tu się ładują teraz nasze wszystkie koszmary, obawy, wszystko naraz. Uwaga. Aha, tu w ogóle dźwięków nie ma, tak? Czyli this heart is so bright, tak? Okej. Super, dobra. Okej, czyli w tle nic się nie dzieje, tylko jest tekst. O, no. Statek! Amazing! W AI, moi drodzy, wygenerowane. Nie no, żartuję. Nie wiem, może. <laughs> Wow! Wow! Ale brutalność! On to podpalił. I wybuchną razem wszyscy.
Ale się zaczęło niesamowicie, nie? O, i znowu <laughs> czytanko teraz. Teraz sobie przeczytajmy, co tu fajnego. Military Academy, tak? Ale efekty. Kurde, w ostatnich latach każda gra się zaczyna od tego, że się rozdupcył statek i zaczynasz na brzegu. Ej, ale ja bym to bardzo widział, jakby to było takie faktycznie jak tęczu. Ta przeszywanica oraz ta zbroja powoduje, że on jest taki szeroki jakby, nie? Bo on jest, to jest szczupły gość. Ale ma takie szerokie te gacie i to wszystko. Ależ biegnę. <laughs> Dobra, moi drodzy, teraz będzie hit. Nie no, ten bieg pod ścianach, zobaczcie to. Widzowie, wbieganie po ścianach. Dosłownie wbieganie, patrzcie to. Jeszcze raz to pokażę, bo może nie zauważyliście, że on biegł nie dotykając ściany nawet. Pionowo, winda do góry. A ja chcę tu już zginąć. Aha, nie mogę, ale mogę pływać za to. Co? No nie, no to jest żart jakiś, k***a! Jak można zrobić taką animację? Ja już tu się powstrzymywałem, ale to jest 2 razy wyższa ściana. No patrzcie to. Teraz będzie dobre, bo to widzieliśmy na pokazie. Teraz będzie dobre. Mam na ręce, słuchajcie, do strzelania taką maszynkę, nie? Pszt. No i mogę dzięki temu się przyciągać. Fajne, nie? Ciekawe, jaką to ma animację. Czy ktoś widział w ogóle, albo słyszał, czy ktoś zobaczył w ogóle tą linę? Ten hak? O co tu chodzi? <laughs> Nie no, ta gra to jest żart. To jest jakiś projekt, nie? <clears throat> Na zaliczenie szkoły. Nie wierzę w to, że ktoś tą grę całą przejdzie i jeszcze wyda pieniądze i napisze, że była dobra. No nie ma takiej... No nie, no to... Znaczy są takie osoby, są. Dawaj, spinamy się. <laughs> Ale hit. O, to jest też bardzo fajne. Taki w 5 FPS-ach, żeby nie zamuliło kompa. A tu nie ma nic na razie, co bym mógł pochwalić, serio. Jako totalna maruda. Jako ten taki, co mu nie pasuje i na siłę. Na serio, chcę coś pochwalić. Nic totalnie nie ma takiego. O, dobra, walka, teraz się zacznie. Co? Wow! Dźwięki są jakieś śmieszne, jakbym patykami bił, nie? Dobra, bo to może jest... Nie no, jest to jednoosobowy projekt? Ja muszę to zobaczyć. O co tu chodzi w ogóle? Co? Zbugowane coś?
Ale czemu mi 5 razy blok każecie robić? Tu nie ma dźwięku w ogóle. Co to mi wyskoczyło? Player debugging. Nie no ludzie, to jest żart jakiś. Jakbyś ktoś mi z widzów powiedział, że to ktoś z was zrobił i robicie to samemu, to bym docenił. W sensie na pewno, że robicie i będziecie dalej robić, ale no to jest demo gry, ona ma chyba premierę. No to mi nie wygląda na coś, co nawet jakby było dopracowane, to będzie lepsze. To jest... Ktoś miał pomysł, że chce se swoje zrobić Sekiro Wukong, takie po swojemu. O, wersja demonstracyjna mnie nie zachęciła do zakupu pełnej wersji. Czyli nie spełniła swojego zadania. O. O, zginę jeszcze, nie? Czy wypiję? No nie no, ołtarz na ołtarzu. O co chodzi z tym? Przecież tu jest więcej ołtarzy niż w ogóle mobków, z których byś mógł w ogóle skorzystać z tego ołtarzu, jakbyś zginął. Dawaj, jakiś boss będzie, tak? Czy nie? A, i teraz się zaczyna. Gdzie tu jest muzyka w ogóle? Tu powinna być epicka muzyka teraz. Tururu, ciul i napis tej gry, że zaczynasz grę. Nie, nie chce mi się. Chcę do pierwszego bossa dojść, ale kurde, tak mi jest już źle. Jest boss. O, jest boss. Co to za role? W ogóle tu się roluje na shifcie, nie, widzowie? Jakbyście nie wiedzieli. Co to kurwa jest? Tu nic nie ma przecież. Co ja mam wskazać? Co ja mam wskazać, jak tu nic nie widać? Jezu, też przecież te uniki to są nawet, one nie są dynamiczne. Powiedz, że jeszcze mogę aktywować sobie kamień podczas bicia się z nim. Zamknij dupę, ja tutaj <laughs> robię <laughs> kryształ do resania. Ty, w ogóle on mi HP nie zabiera. Dobra, jest duch. W Dark Souls 3 był taki boss, nie? Co miał ducha i ten duch robił to samo, co ten główny. I oni to robili w opóźnieniu. Jak on się nazywał? Pontyfik, nie? Czekaj, tu jest jakaś muzyka w tle w ogóle? A nie da się w ogóle, wiecie, w tej grze jest tak roll, nie? Musicie to zrozumieć, że to nie jest tak, jak że ty się bijesz, bijesz i sobie zrobisz rola. Nie. On musi skończyć wykonywać atak, animację i wtedy ma zakolejkowanego rola, nie? Ja pierdolę, to jest przecież tak sztywne, że to się nie nadaje nawet pod mechanikę a la soulslike. Jakie gówno, czekaj, bo ja chcę to go dobić.
A może ja włączyła mi się jakiś tryb, może mi się włączył tryb dewelopera i dlatego nie ginąłem. O, laska jakaś. Zamienia się teraz. Sexy laska w jakiegoś... To jedyny plus, że zrobili bubę. No, jest buba, no to plusik. Aha. A, koniec gry. No jessa. No, może mi się to, że się mi włączył ten tryb jakiś dewelopera. Ja nie wiem, jak to się stało. Po prostu grałem i mi się to włączyło. I nie umiem tego wyłączyć. A, tu się dopiero zaczyna gra, no. Dobra, pokażcie, jakie macie możliwości. Czy mogę zrobić super sexy laskę, czy tu mamy jakieś wokę? No dobra, dawaj ją. No, bez przesady. Buzia, szczęka, no dobra. Body shape, duża głowa, chest muscles. Aha, wy to nazywacie chest muscles. Nie no, to duże piersi, tak? Głowa normalna. O, fajne, to akurat, że takie oczy można zrobić, nie? Jak jakaś taka opętana. Nie, no ta gra nie da się, przepraszam, to jest projekt, fajnie, że ktoś to robi i ktoś się tym bawi. Życzę powodzenia, żeby ta gra była hitem, ale ona nie będzie hitem. To, co tutaj jest, to jest... W ogóle ona ma jakieś, co? Jakieś już walutę widzę, co to jest? Bo to będzie multiplayerowe coś, nie? PvE, PvP? Jak oni to widzą w ogóle? Ale że też ludzie się na takie rzeczy rzucają, nie? Że ktoś... O, to jest plus też, że tu jest ten, nie? Kotek, laska z uszkami, z kocim ogonem. Furasowo jest, okej, start. Ale to nadal nie rozumiem, czy to będzie Naraka Blade Point? To będzie coś takiego? Jakby, bo to mi to wygląda, jakby to Naraka miała być, nie? Ale taka gorsza fest. No patrzcie, macie leveling, nie? Macie wybrać, gdzie idziecie. 60 sekund macie. A u góry jakieś 3 godziny są odliczane. No biorę tu, nie? Start. Nie, no to jest Naraka, ty. Czekaj. O Boże, jak ona biega, jak można zrobić takie bieganie? Przecież to jest kobieta, co? On biegnie jak postać z anime, jakiś mężczyzna, jakiś tytan taki. Ale miecz w ogóle ogromny. Goofy, no, taki goofy bieg. U góry jakieś tokeny dostaje, jakieś dolary. Także to będzie miało elementy multiplayerowe. Tu jakiś duży przeciwnik. Tam jest jakaś muzyka, tylko ona jest tak cicha i ja nie wiem, czemu ona jest taka... Moment. Aha, tu nie ma pauzy w ogóle. Bo... Co to jest za animacja w powietrzu? Dostałem jakiegoś buga. Dobra, to jest niezrozumiały dla mnie koncept tej gry, serio. Po prostu to... Może ja jestem boomer i ja się nie znam na stylu nowoczesnych gier. Pokaż, zrobimy głośniej. No nie no, ale z max co zrobiłem. No jakiś gówno boss, dobra.
Aha. <laughs> Mogę się podnieść! Co za gówno. Dobra, jest to tak sztywna walka, Boże, nie da się, nie widziałem jeszcze tak. Musicie to zrozumieć, słuchajcie. Każdy z was grał w tą grę, w jakąkolwiek grę, nawet w Wiedźminie, gdzie jak bijecie się, to robicie rolę. I w Dark Soulsy to najlepsze są z tego wszystkiego, ale to, że ja tu biję i ten roll jest taki drewnem, ten roll, on go wykonuje z opóźnieniem. I patrzcie, to jest takie, patrz, co to jest. To w ogóle nie spełnia swojej roli. Patrz, patrz to. Mogę się wskrzeszać. Dobra, nie, dobra, dziękuję, dobra, wystarczy mi. Give up to battle, end game. Co to jest za gra? Nie, to mi styknie. Lost Island, Cold Weapon, PvP, PvE, online multiplayer action game. You will play as adventurer wrapped in a storm as unknown island, killing and cooperating with monsters and other adventurers on the island, embarking on thrilling adventure and eventually escaping with the... Nie wiemy co. Kiedy to wychodzi? To jeszcze w tym roku ma wyjść. O, to liczę na grę roku. Czekam na grę roku.